Tak, kochani, e, zanim wezmę rower, włożę do stojaka, to będę musiał tak, żeby zrobić to tak elegancko, wygodnie, włożyć rower do tego stojaka, dać go trochę wyżej i go przekręcić do góry kołami i wtedy będę miał elegancko, bo mogłem odkręcić tam tą skrzynię, ale będzie dużo łatwiej zrobić to w stojaku. To będę musiał tam na dole, pod spodem, poprawić, zmienić śrubki. Najprawdopodobniej będę musiał zmienić tą śrubkę, <clears throat> bo trochę zbyt długo jeździłem na, na takim małym luzie i ta śrubka się pewnie już wyrobiła, że trzeba ją zmienić. Dokładnie sprawdzić wszystko tutaj, jak jest. I podlać pewnie trochę klejem trzeba, tak uzupełnić. Niedużo, ale troszkę trzeba będzie podlać i tu jak zmienię śrubkę, to zalać nowym, nowym klejem, nową, nową polewą. No i kochani, taka to będzie robótka. Będę jeszcze musiał to sprawdzić, o, czy jest wszystko dobrze, czy się nie poluzowało. No i to też wzmocnić. I to będzie cała robota. Ale <clears throat> dzisiaj rano trochę spraw załatwiałam. Um, no i teraz tak sobie dopiero zjadłem. No i natomiast tak sobie myślę, że tak na godzinkę się położę. Bo po co pić kawę, jak można się położyć na godzinkę i będzie jeszcze lepszy efekt. I po prostu <clears throat> jak sobie chwilę odpocznę, to wtedy będę miał lepszą energię do robienia takiej rzeczy, przy której trzeba trochę popracować. No i natomiast jak już to zrobię, to sobie zrobię wtyczkę C. Muszę jeszcze jedną wtyczkę zrobić i podłączyć do szafy. <clears throat> No i natomiast e, troszkę będę miał do zrobienia dzisiaj. E, no i tak właśnie myślę, że tak się zastanawiam, napić się kawy, czy się położyć na godzinę. I jednak stwierdziłem, że lepiej się położyć na godzinę, na maksymalnie na dwie. I to po prostu będzie na lepszy efekt, jak po napiciu się kawy, nie? Jakbym miał na przykład jakąś pracę w serwerowni, no to wtedy kawa jest polecana. Jak się mało wyśpię, to wtedy kawa jest wskazana wręcz. <clears throat> Ale natomiast Tu już sobie mogę tak na luz zrobić, dzisiaj jest wolne, to mogę sobie tak na spokojnie to zrobić przy większym wypoczynku, bez picia kawy. No. <clears throat> No już po prostu tak postanowiłem zrobić. No i, no i będzie tak na luzie, tak fajnie się będzie robić. Więcej punktów będę sprawdzał po prostu. <clears throat> Bo to sam myślę, że tylko tyle jest do zrobienia. Może okazać się, że trochę więcej będzie do sprawdzenia i, i poprawienia ewentualnie, jeśli gdzieś się by poluzowało. <clears throat> Tak na przykład w tym miejscu się poluzowało. Powinienem to po prostu tak dokładnie natychmiast załatać, ale że przez jakiś czas jeździłem, to się bardziej luzowało i się śrubka tu wyrabiała i na pewno ta śrubka będzie do zmiany. No. No i natomiast tu jest wszystko dobrze. Najważniejsze, że tu jest dobrze, tu dobrze trzyma. No i tu też jest ważne. <clears throat> No, to było bardzo solidnie i dlatego wytrzymało do tej pory, ale już czas konieczny jest zmienienia tego, poprawienia. No. Bo już jak jadę, to, to wszystko drga. Tak tańczy po prostu prawie, tak rusza się na lewo i prawo trochę. Tak wibruje, o. No i później na koniec jeszcze trzeba będzie łańcuch zrobić, bo jest zapiaszczony, to trzeba go umyć. I jak go umyję, to wtedy go zakonserwuję. Że trochę będzie roboty, to lepiej sobie trochę odpocząć tak przed tą robótką, która tu jest. No. No dobra, to pokażę w skrócie mniej więcej, jak to mi będzie <clears throat> wyglądała ten przebieg tej roboty. To będzie, może być fajny widok. Rower na stojaku do góry kołami. <clears throat> A ja na takiej drabince dwustopniowej będę po prostu robił tą skrzyneczkę, sprawdzał, poprawiał. No. No dobra, kochani, to byłoby na tyle. To zapraszam was, was <clears throat> zapraszam was, kochani, po prostu na, na ten taki, może to będzie w formie zdjęć, nie wiem, tak zobaczę, jak mi tam wyjdzie. Czy będzie w formie zdjęć, czy w formie krótkiego ujęcia. <clears throat> No dobra, to buziaki, hejka, siema.